Dobry, dzisiaj taki temat, którego chyba nie ma w podstawie programowej, a to dosyć często pojawia się na egzaminie. Mamy sobie charakterystyczne pierwiastki. Podejrzewam, że mało osób obejrzy ten film, no bo jednak mało kto ma taki problem o charakterystycznych pierwiastkach. Ale jeszcze co chcę powiedzieć, to że w późniejszej części filmu będziemy liczyć sobie zadania właśnie związane z tą tematyką, a w której minucie, no to nie wiem, zobaczycie sobie na tym pasku YouTube'a, bo pewnie są tam rozdziały, pewnie dodałem, jak mi się chciało. W każdym bądź razie sobie zaczynamy. Mamy taką tabliczkę pierwiastków, które by wypadało zapamiętać, ale nie wszystkie, zaraz powiem. Dlaczego warto byłoby zapamiętać? No bo nie dość, że pojawiają się takie zadania, no to znowu oszczędzamy czas, mamy więcej sposobów na wyliczenie jakiegoś zadania. Także powiecie, tyle tego jest, ja muszę to umieć na pamięć, ale zaraz zobaczycie, że w zasadzie pójdziemy po najniższej linii oporu, no bo uzupełnimy sobie to, co wiemy. No to pierwiastek z 1 to jest to 1, pierwiastek z 4 jest to 2, no i pierwiastek z 9 jest to 3. Już nam odpadają 3. Do tego, no to tu już te by się przydało zapamiętać. No to mamy sobie na przykład pierwiastek z 2. No to fajnie by było, ja to może zaokrąglę, bo to nie jest dokładna wartość, że jest to 1,41. Dalej mamy sobie pierwiastek z 3 i jest to około 1,73. Pierwiastek z 5 to jest około, ile to było, 2,23. No i dalej zaczyna nam się syf, którego w zasadzie już nie musimy pamiętać. Ale żeby to łatwiej zapamiętać, no to zauważcie, skąd ja wiedziałem, że jest to 1,4, skąd ja wiedziałem, że jest to 1,73. No tutaj nie ma żadnych czarów, nie ma jakiegoś sposobu. Można sobie uzmysłowić, że pierwiastek z 2 jest pomiędzy pierwiastkiem z 1 a pierwiastkiem z 4. No i w zasadzie bliżej temu pierwiastkowi z 2 do pierwiastka z 1, dlatego jest to trochę mniej niż 1,5, nie? Ale i tak to by wypadało zapamiętać. No bo mamy jeszcze sobie pierwiastek z 6, no, które tak zapamiętałem w zasadzie nie wiem po co, chyba mi się nudziło, że jest to pierwiastek z 6 to było około 2,44, z tego co pamiętam. Pierwiastek z 7 to był około 2,64. Czemu ja tak dwójkę piszę beznadziejnie? 2,64. No i pierwiastek z 8, no to to było około 2,82. Ale szczerze to sobie ręki nie dam uciąć, muszę to nawet sprawdzić. I to pokazuje w dobitny sposób, że tego się już nie używa. Dobra. No i oczywiście podaję to w zaokrągleniu, no bo przecież nikt nie zapamięta takiego ciągu liczb. Wracając. No to co muszę umieć? Wypadałoby, gdybyś znał to, to, I to. No bo szczerze, no to to już chyba umiesz, nie? Pierwiastek z 1, pierwiastek z 4, pierwiastek z 9. A to już jest useless, to jest niepotrzebne. I jeszcze, żeby, tak jak mówiłem, obiecałem wam, że pójdziemy po najniższej linii oporu, no to jeszcze warto wiedzieć, że te części setne, czyli nie musimy znać całej dokładnej liczby po przecinku, tylko że jest to około 1,4. Tutaj jest to około, nie równa się, 1,7, a 2,23 no to też, że jest to około 2,2. Czyli musisz zapamiętać, czy to zrobisz, no to to już leży w twoim interesie. Ja tylko mówię, że warto zapamiętać te trzy pierwiastki. A teraz przejdziemy sobie do zadań, gdzie właśnie można to wykorzystać. No i złośliwość rzeczy martwych, czyli jest tu pierwiastek z 10, ja tu tego nie podałem, ale mówiłem, że liczy się już dalej sposób. No i jeszcze dodam, że są to zadania z egzaminu, czyli lepszego przygotowania nie ma niż robienie egzaminacyjnych arkuszy. Przynajmniej ja tak twierdzę. No to zadanie siódme. Do liczby pierwiastek minus pierwiastek z 10 dodajemy 5 i mamy sobie odpowiedzi, że jest większa od 1, dodatnia. Dobra, na razie uporządkujmy sobie to. Mamy sobie minus pierwiastek z 10 i dodajemy 5. No to tak jak mówią, tak jak piszą, no to tak zapiszemy, nie? No to otwieramy nawias, minus pierwiastek z 10 i dodajemy, tu zamykamy nawias i dodajemy piątkę. Tylko jest pewien problem, no bo tutaj nie mieliśmy pierwiastka z 10, a też nie ma żadnej takiej... Pierwiastek z 10 to nie jest żadna taka liczba zarąbista, z której wyciągniemy liczbę całkowitą. No to musimy kombinować. Wiemy, że, i zapiszę to może tutaj, że pierwiastek z 10, no to on leży tak pomiędzy czym? Mamy tutaj sobie, wyżej jest pierwiastek z 9 i wiemy, że jest to 3. Mamy potem pierwiastek z 10, a potem czwórka, a czwórka to jest jaki pierwiastek? No to jest pierwiastek z 16. Czyli wiemy, że pierwiastek z 10 leży tak pomiędzy pierwiastkiem z 9, pomiędzy pierwiastkiem z 16, a jeszcze prościej, no to leży pomiędzy trójką i pomiędzy czwórką. Chyba to trochę małe zapisałem. Może wam to powiększę. Dobra. No to zauważcie, że tu brakuje między pierwiastkiem z 9 a pierwiastkiem z 10 nam brakuje no tej jednej jednostki, tego jakby jednego pierwiastka. Wiecie, o co chodzi. Jakbyśmy tu dodali tak sobie hipotetycznie 1, no to mamy pierwiastek z 10. No to wiemy, że to powinno być coś tak, nie wiem, 3, 3, 1, 3, 2, może nam bardziej 3, 2. A sobie sprawdzimy nawet w kalkulatorze. Ja bym obstawiał 3, 2 po zaokrągleniu. No to 10, cyk. No, jest to 3,16, czyli byśmy zaokrąglili w górę, no to mam rację. 3,2. I teraz wiemy, że możemy sobie podstawić pod pierwiastek z 10, wiadomo, jest tu minus, pamiętam, ale możemy sobie podstawić 3,2. No to podstawiamy.
Że jest to minus 3,2 dodać 5. No to jeszcze to prościej zapiszę, że jest to po prostu 5 minus 3,2, no bo to nie ma kompletnie znaczenia. I teraz możemy sobie zapisać, że jest to 1,8. Dodatnie wszystko, no bo mieliśmy 5 zł, coś tam kosztowało 3,20 groszy, no i mamy złoty 80, nie? No to teraz czytamy sobie po kolei odpowiedzi, że otrzymany wynik jest liczbą większą od 1. No to no jak widać, no to jest, ale dajmy sobie na razie taki haczyk, że to jest teoretycznie ta odpowiedź, ale sprawdźmy inne. Jest dodatnią mniejszą od 1. No to widzimy, że 1,8 na pewno jest większe niż 1, czyli to jest pół legenda, pół prawda, pół gówno prawda i to w ogóle wywalamy. Jest liczbą mniejszą od minus 8. No to jak mniejsze od minus 8, to może być nawet minus 100. Może być sobie minus 12, nie? Czyli to też nam odpada. I że jest ujemną i dalej nawet nie musimy czytać, bo ujemną, a widzimy, że tu jest plus. No teraz widzimy, ale jak mówicie, macie dychę, no to nie mówicie, że mam plus dychę, bo to jest głupie, po prostu mówicie, że jest dycha, no i ten plus jest jakby no w domyśle. No to odpowiedź A, tutaj bez większych komplikacji. No to dalej, zadanie kolejne, ósme. No i co my tu mamy? Dokończ zdanie, inne bzdury, wartość wyrażenia 3a minus a kwadrat i a jest równe pierwiastek z 5 i mamy podać wynik w przybliżeniu. No to jak ktoś nie pamięta, to jeszcze pokażę tutaj, że pierwiastek z 5, no to to jest około 2,2. I teraz sobie to wykorzystamy. No to tak, pierwiastek z 5 jest to około 2,2 i przepisujemy sobie to wyrażenie. Mamy sobie 3a minus a kwadrat. I teraz, żeby jeszcze nikogo nie kusiło, żeby czasem pod a podstawiać 2,2, bo sobie narobimy niepotrzebnie syfu. No będziemy wtedy musieli mnożyć sobie w słupku 2,2 razy 2,2, a to kompletnie nie ma sensu. Dlaczego? No bo jak sobie podstawimy najpierw, że a to jest pierwiastek z 5, no to patrzcie, co się dzieje. Mamy sobie 3, no i pod a podstawiamy pierwiastek z 5. No to mamy 3 pierwiastek z 5 i minus pierwiastek z 5, ale podniesione to do kwadratu. No to możemy to zapisać, że jest to inaczej. 3 pierwiastek z 5, no i wiadomo, że jak mamy potęgę, no to w zasadzie jest to zapis pierwiastek z 5 razy pierwiastek z 5, a wiemy, że jest to już po prostu 5, bo to jest pierwiastek z 25, no to sobie możemy postawić, że jest to minus 5. Wówczas mamy 3 pierwiastek z 5 minus 5, już zapiszę to niżej, że może już to podkreślę, bo będziemy teraz po prostu podstawiać. Wiemy, że tu była trójka, pierwiastek z 5 możemy już zapisać jako 2,2, no i minus 5.
No i teraz już wydaje się to w miarę proste. 3 razy 2,2 to będzie 6,6 i minus 5 i to będzie 1,6. I teraz tak, nie ma takiej odpowiedzi, ale słowo klucz, że mamy podać wynik w przybliżeniu do całości. Skoro mamy 1,6, no to jakbyśmy to mieli zaokrąglić, 1,6, no to zaokrąglamy w górę, no bo tu jest szóstka. Od 5 w górę zaokrąglamy w górę. Trochę masło maślane, ale zaraz to jeszcze wyjaśnię. Jest to około 2. Jakbyśmy mieli nawet, wyszedłby nam jakimś cudem wynik 1,5, to i tak to zaokrąglamy w górę i jest to około 2. Dopiero przy 1,4 już zaokrąglamy w górę i że jest to 1. Ale wyszło nam, że jest to około 2, no i też taką odpowiedź zaznaczymy. Nie wiem, czy wiesz, ale posiadamy Instagrama, na którego wrzucamy notatki z filmów oraz Discorda, na którym tworzymy ogromną społeczność pomagającą zdać te śmieszne egzaminy. Link w opisie i komentarzu, czekamy również na Ciebie. Następne zadanie i tu jest młyn, który znowu jest powiązany z tą tabelką, ale tu znowu liczy się bardziej spryt. No bo mamy tak, mamy jakieś tam 4 wyrażenia, mamy sobie pierwsze 4 dodać pierwiastek z 35, tu dalej mamy jakiś pierwiastek z 17, 48 i 26. Widać, że matematyka nam pokazała środkowy palec, bo chcielibyśmy tutaj widzieć zamiast pierwiastka z 35, chcielibyśmy widzieć pierwiastek z 36, no bo to by było 6. Tutaj mamy pierwiastek z 17, a byłoby fajnie widzieć pierwiastek z 16. Tutaj mamy pierwiastek z 48, fajnie by było widzieć pierwiastek z 49, a tutaj fajnie by było widzieć pierwiastek z 25. No bo mówię, pierwiastek z 36 jest to 6, tutaj jest 4, tutaj jest 7, a tutaj jest 5. Ale mówię, mamy ten środkowy palec i przydałoby się jakoś temu zaradzić. No to mamy sobie 4 dodać ten pierwiastek z 35. I wiemy, że brakuje no ten kawałek, ta jedna jednostka brakuje nam do pierwiastka z 36. No po prostu tak sobie tutaj dodamy, tak niematymatycznie, oj nie tu, mamy sobie tutaj 35 i dodamy sobie tak niematymatycznie tą jedynkę, no i mamy teoretycznie ten pierwiastek z 36. No to skoro wiemy, że pierwiastek z 36 jest to 6, no to to będzie trochę mniej, tak delikatnie mniej niż ta szóstka. No to będzie to 4 dodać takie 5,9, no bo to jednak nie jest 6, to jest trochę mniej niż 6. No i widzimy, że jest to 9,9. O co nas oni pytali w ogóle, bo tego nie przeczytałem. Wartości których wyrażeń są mniejsze od 10. No to widzimy, że na pewno jedynka, czyli odrzucamy każdą odpowiedź, gdzie tej jedynki nie ma. No i teraz już na tym etapie nawet mamy 50%, że ustrzelimy tą prawdziwą odpowiedź. Ale ja to nagrywam po to, żebyście wiedzieli. Strzelać będziemy oczywiście w ostateczności. Mamy sobie drugi przykład.
O, żółtym nic nie widać, ale mamy sobie 6 dodać pierwiastek z 17. No to widzimy, chcieliśmy mieć pierwiastek z 16. Mamy pierwiastek z 17, czyli trochę więcej. Wiemy, że pierwiastek z 16 jest to 4, a tu mamy delikatnie więcej, no to tak nam intuicja powinna podpowiadać, że pierwiastek z 17, no to to jest takie... To jest tak około no 4,2, aż sprawdzę w kalkulatorze, że jest to... Oj, no i widzicie, ja na przykład się tutaj pomyliłem tak no delikatnie, ale to kompletnie nie ma znaczenia, bo tu nikt ode mnie nie wymaga, że ja podam dokładnie wynik. Na tym polega szacowanie, że można się delikatnie kopnąć. I żeby nie było, że rżnę z kalkulatora, no to sobie właśnie będziemy działać na tej liczbie, na 4,2. I zobaczycie, że wynik wyjdzie taki sam, no bo to jest właśnie te szacowanie, zaokrąglanie, mniej więcej mamy podać przybliżony wynik. No to mamy sobie 6 dodać 4,2. No to wiemy, że to by było już no ponad 10, bo to będzie 10,2. I nawet jakbym tu napisał poprawnie, że jest to około 4,1, no to nadal nam wyjdzie liczba większa od 10. No i to nam coś dało, no bo możemy teraz sobie odrzucić A. No i wiemy, że to już będzie D, ale mówię, zrobimy sobie wszystko. Mamy dać liczbę mniejszą od 10, a tu nam wyszła liczba większa od 10. Ale lecimy sobie z trzecim przykładem, żeby opanować tę technikę, bo to nie chodzi o to, że dobra, teraz wiem, że jest D, jak mamy czas, no to warto było to poświęcić na ćwiczenie. No to mamy sobie 17 minus pierwiastek z 48. No i znowu jest tak delikatnie mniej niż te nasze upragnione pierwiastek z 49. Ale no to znowu sobie możemy podstawić, że skoro jest to tak, no to jest 7, a mamy delikatnie mniej, no to będzie to takie 6,9. No to 17 minus 6,9, no to by to było 10,1. No i widzimy, że jest to więcej niż 10,1, a miało być mniej, no to znowu nam to odpada. No i teraz ostatnie, może sobie to tutaj będę liczyć, bo miejsca tak nie za dużo. No to mamy sobie 15 i minus pierwiastek z 26, a my chcemy z 25. No bo to jest trochę więcej niż pierwiastek 25, czyli jest to trochę więcej niż 5. No to możemy sobie zapisać, że jest to 15 minus, no i te 5,1. Sprawdźmy nawet w kalkulatorze, może to być nawet 5,2, ale bym stawiał 5,1. 26 i pierwiastek, no jest to, możemy to zaokrąglić, że jest to 5,1. No i widzimy już, że to jest tak znowu około, że jest to 6,9. No to pasuje nam tutaj odpowiedź D, no bo tylko tutaj i tutaj wyszedł nam wynik mniejszy od 10. Jest to odpowiedź. Kolejne. Mamy sobie, tu już nawet napisane, ale to jest z tego co pamiętam, jak wklejałem do zadania, to jest egzamin gimnazjalny, ale to nie znaczy, że takie zadanie może się nie pojawić na waszym egzaminie. No to wiemy, że pierwiastek z 5 to jest około 2,236, tak dalej. I mamy prawdę fałsz. Pierwiastek z 20. Jakby to sobie zapisać, no to jest to niby, wezmę ten znacznik lepszy, że jest to 2 razy 2,236. No i pytanie, skąd im to się wzięło? Wzięło im się stąd, że pierwiastek z 20 możemy sobie rozpisać jako 4 razy 5. Jak ktoś tego nie rozumie, prawy górny róg, odsyłam Was do filmu, w którym poruszyłem tą tematykę znacznie obszerniej. No i wiemy, że pierwiastek z 4 jest to 2, pierwiastek z 5, no bo z tym nie możemy dalej nic zrobić, no to przepisujemy. No i teraz mamy takie światełko w tunelu, że 2 razy pierwiastek z 5 to możemy podstawić, o, że jest to te 2,236 tysięcznych. Nawet ciężko to jest wymówić, ale podstawiamy razy 2,236. No i dalej nie musimy liczyć, nie warto, no bo oni nam mówią, że pierwiastek z 20 no to jest to wyrażenie. Nie pytają nas o wynik, a my mamy dokładnie to samo, czyli prawda. Może wymażę, bo znowu burdel. I teraz mamy pierwiastek z 500 to jest około 22,36. No to sprawdzamy to. Pierwiastek z 500. I teraz jak to rozbić? Jak ktoś nie ma pomysłu, no to w sumie również nagrałem o tym film prawy górny róg, ale już tam nie przeciągam, że możemy to rozbić w taki sposób, że tu zapisujemy 500, no i rozbijamy na czynniki pierwsze. Przez 5 będzie to 100. 100 podzielone znowu przez 5 będzie to 20. Teraz sobie przez 2 to machniemy, że jest to 10, to znowu przez 5, że jest to 2, no i 2 przez 2 jest to 1. I teraz cała magia polega na tym, że tu, gdzie znaleźliśmy parę, no to tu jest jeszcze ta dwójka, no to ją przepisujemy przed pierwiastek. No to mamy parę piątek, no to jedną piątkę przepisujemy przed pierwiastkiem. Mamy 5, jeszcze mamy dwójkę. No to ją też dajemy przed pierwiastek, no bo taką mamy parę. No i zostaje nam co? To, z czego nie zakreśliliśmy, czyli pierwiastek z 5. No to mamy sobie 5 razy 2 jest to 10, pierwiastek z 5. No i teraz znowu mamy ten pierwiastek z 5, o który tak walczyliśmy niesamowicie.
No to możemy sobie teraz to podstawić, bo tu jest mnożenie, czyli jest to 10 razy i podstawiamy 2,236. No i teraz ktoś powie, łeje, tu teraz dużo liczenia, ale to jest proste, no bo mnożymy przez 10, czyli przesuwamy przecinek, on będzie w tym miejscu. Czyli będzie to 22,36. No i widzimy tutaj i tutaj wyszło nam dokładnie to samo. No może zamiast znaku równa się powinienem pisać właśnie to takie przybliżenie, ale przez to, że to są zadania zamknięte, no to nieważne, czy ja mogę tu strzelić i oni mi muszą uznać odpowiedź, ale warto, żebyście <laughs> trzymali się tych zasad. Ja trochę tutaj się przyznam szczerze zaspałem, ale wynik mamy poprawny. No i kolejne zadanie, bardzo podobne do tego, ale zrobimy to nieco inaczej. No bo mamy sobie, no dokończyć zdanie, wiadomo, i liczba pierwiastek 120 znajduje się na osi liczbowej między. No i teraz tak, mamy pierwiastek ze 120, tylko co nam to daje? Pierwsza taka myśl, która może nie być poprawna, może nas po prostu wyprowadzić w maliny, ale trzeba próbować. Pierwiastek ze 120, no to jest to 40 razy 3, czy coś nam to daje? Nie, ale 4 razy 30, no i to będzie 2 przed pierwiastkiem i pierwiastek z 30. Czy coś nam to dało? Obawiam się, że nic, ale na tym polega liczenie, na tym polega matma, że nie zawsze te pierwsze odpowiedzi są najlepsze, dlatego zostawiamy i mówię, na tym to polega. Szukamy kolejnego sposobu. Mamy pierwiastek ze 120 i on ma się znajdować pomiędzy tymi liczbami. Tylko nie wiemy, ile to jest pierwiastek 120. No i można by to było w zasadzie dopasować te odpowiedzi do tego pierwiastka. No pierwiastek z 10 i wszystko to możemy zapisać w postaci pierwiastków. Mamy sobie odpowiedź A. Pierwiastek z 10, no to jest to inaczej, co ja powiedziałem, 10 jest to inaczej pierwiastek ze 100. No i zapiszemy i, a 11 to jest inaczej pierwiastek ze 121. I teraz tak będziemy sobie zapisywać każdą odpowiedź. Mamy sobie B, znowu, czemu ja mówię pierwiastek? Mamy sobie 11, a 11 to jest inaczej pierwiastek ze 121. I 12 to jest inaczej pierwiastek ze 144. Mamy sobie C, 12 no to jest to pierwiastek ze 144 i 20 no to jest to pierwiastek z 400. Mamy sobie D, 30, o kurde, no to już większy kaliber, to jest pierwiastek z 900 i 40, no to to będzie pierwiastek z 1600. I mamy sobie teraz te nasze Skromny pierwiastek ze 120. I teraz musimy wpasować, co jest, gdzie ta liczba będzie pomiędzy jakimi liczbami. No to już na pierwszy rzut oka widać, że w zasadzie możemy sobie wpisać, że jest to tak, pierwiastek ze 100, dalej mamy pierwiastek ze 120 i dalej mamy sobie pierwiastek ze 121. No bo tak podstawiałem pod to. No i widzimy, że faktycznie to idzie rosnąco, czyli będzie to odpowiedź A. Możemy sobie tu zaznaczyć. No i akurat tak nam się udało, że była to pierwsza odpowiedź. Ale jeszcze, jakby to ktoś chciał inaczej rozwiązywać, no to czy dałoby się wrócić jakoś do tego? Musielibyśmy oszacować, ile to jest mniej więcej pierwiastek z 30, ale to jest głupie. O, mam ciekawszy sposób, że tylko to bardziej tak z czapy musiałoby nam się wyczarować, że pierwiastek ze 120 leży pomiędzy pierwiastkiem ze 100 i leży pomiędzy pierwiastkiem ze 121. No bo to jest 10, a to jest 11. No i widzimy, że pierwiastek ze 120, no to musi to być jakaś liczba pomiędzy dziesiątką, a pomiędzy jedenastką. No i by to było, bym tak obstawiał, że jest to około 10,9. I sobie sprawdźmy teraz na kalkulatorze. 120. No, to by się zgadzało. Nawet w zaokrągleniu, no to byłoby już to 11, czyli wszystko się zgadza. Dobra, liczyliśmy sobie zadania z egzaminu. Co prawda było ich kilka, ale mam ich zdecydowanie więcej. I wydaje mi się, że po rozwiązaniu następnych, ten film widzisz po lewej stronie, zadania z pierwiastków na egzaminie nie powinny być ci straszne, no bo jeżeli obejrzałeś jeszcze całą playlistę, no to już w ogóle przerobiliśmy sobie tu dosłownie wszystko. No jako taką powtórkę potraktuj film po prawej stronie. Również wydaje mi się taki must have przed egzaminem, dlatego wybierz coś dla siebie. Siemano.